W Parlamencie Europejskim w Brukseli odbyła się konferencja dotycząca niemieckiego obozu koncentracyjnego K L Warschau, który znajdował się na terenie Warszawy w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Obóz ten powiązany był z tak zwanym planem Pabsta, który przewidywał zniszczenie stolicy Polski. W K L Warschau dokonano ludobójstwa między innymi na ludności polskiej. Celem organizatorów konferencji było ukazanie prawdy historycznej na temat obozów koncentracyjnych tworzonych przez Niemców w naszej ojczyźnie oraz budowanie pamięci o Polakach zamordowanych podczas wojny, mówi doktor Mira Modelska Creech, która od dziesięciu lat walczy o to, aby pamięć o ludziach, którzy zostali zamordowani w tamtych latach, nie zaginęła.
Więc w obozie K L Warschau zginęło, to jest estimation, ale jeżeli policzymy dni, yy, prawda, tak jak już mówiłam, możecie Państwo wziąć kalkulator, policzyć te dni od dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do początków sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, to jest, wychodzi ponad dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ale w tak zwanych przybliżeniach sędzia Trzcińska stanęła na stanowisku, że to jest dwieście tysięcy.
Pamięć historyczna nie może stać w sprzeczności z prawdą historyczną. W szczególności powinni o to zadbać politycy Unii Europejskiej oraz poszczególnych krajów członkowskich, podkreśla dyrektor Centrum Polskiego w Brukseli Zenon Łupina.
Myśmy żyli w nieświadomości. Ja skończyłem szkołę podstawową, średnią, uniwersytet i nie dowiedziałem się o tym obozie. W tej chwili jesteśmy w Unii, ale czy to jest Unia, kiedy w Niemczech, kiedy w Ameryce nawet, kiedy tu w Brukseli mówi się polskie obozy koncentracyjne. I dlatego mamy obowiązek i staramy się robić wszystko, aby prawda była słyszana wszędzie.
O poszanowanie prawdy historycznej oraz pamięci o zamordowanych podczas drugiej wojny światowej Polakach domaga się w Parlamencie Europejskim praktycznie co roku bardzo wielu polityków, prelegentów oraz gości z całej Europy. Ważne, aby światowi przywódcy zawsze mieli odwagę rzetelnie świadczyć o prawdzie historycznej. Dla informacji dnia z Brukseli Dawid Nachajowski.